Gdyńskie Centrum Zdrowia, jednostka budżetowa naszego miasta, spotyka się z organizacjami pozarządowymi i rozmawiamy o problemach, które są w mieście. I dzięki tym spotkaniom udało nam się dotrzeć do czterech cudownych kobiet, które są życiowo mamami dzieci z niepełnosprawnością. Każda z nich pracuje w innej organizacji. I dzięki temu powstała niezwykła koalicja tych czterech organizacji. Rozmawialiśmy o tym, że bardzo ciężko uporać się z traumą, która dotyczy tej informacji, że dziecko, które się urodzi, jest niepełnosprawne. Nie tylko matka zostaje, cała rodzina zostaje zaszokowana wiadomością, ale tak naprawdę nawet nie wie, od czego zacząć, gdzie szukać pomocy, jak sobie poradzić. Dzięki tej inicjatywie powstała książka, którą serdecznie Państwu polecam, napisana przez te niezwykłe kobiety, Gdyńscy rodzice niezwykłych dzieci, bo dzieci z niepełnosprawnością na pewno możemy nazwać niezwykłymi dziećmi. To jest poradnik mam napisany od serca. Zawiera takie wskazówki organizacyjne, ale również dane, <laughs> gdzie można ubiegać się o jaką pomoc. To jest początek wielkiego programu. Chcemy zbudować społeczność gdyńską rodziców dzieci niepełnosprawnych, gdzie będą mogli wymieniać się nie tylko doświadczeniami, ale będą mogli korzystać z porad ekspertów, będą mogli uzyskać wsparcie swoje psychologiczne w trudnych momentach.
Nasze działania opierają się na trzech filarach. Pierwszy to pomysł na poradnik, czyli taki zbiór informacji lokalnych przydatnych rodzicom dzieci z niepełnosprawnościami. Powstała myśl o tym, aby aktualizacje na temat ważnych informacji dla rodziców pojawiały się na stronie internetowej i tam jest oczywiście ta wiedza bardziej obszerna i na bieżąco aktualizowana. I trzecim ważnym działaniem dla nas jest stworzenie takiego punktu konsultacyjnego, który na ten moment działa. W tej chwili jest profil na Facebooku, który właśnie można znaleźć pod takim tytułem Gdyńscy Rodzice Rodzicom. I tam są wszystkie aktualności, czyli informacje o tym, kto udziela w danym tygodniu konsultacji, co się dzieje. Docelowo będzie strona, poradnik już jest fizycznie wydrukowany, więc będzie dostępny w tych miejscach, w których bywają rodzice dzieci z niepełnosprawnościami. Ale też będą ulotki, czyli taka szeroko zakrojona kampania, która będzie informowała o tym, gdzie i w jaki sposób można nas znaleźć.